Pojechała na ognicho, na schole, na chór, potem na ognicho. A ja odebrałam sobie paczkę z Vinted, moi drodzy. Przypuszczam, co tutaj może być. To jest coś mega bardzo taniego, więc troszeczkę ryzykowałam. Też już jest trochę późno. Ja się tutaj rozbiorę. Więc to stwierdziłam, że zrobimy sobie haul. Nie będę tego trzymać, aczkolwiek mam chyba ze dwie, czy znaczy ze cztery rzeczy do haulu vintedowego, takiego, co kiedyś chcieliście z sukienkami. No to tam mam. Jestem ciekawa, co tutaj będzie i widziałam na TikToku, że dziewczyny różnie pakują, więc no jeszcze nie spotkałam swojego zamówienia, żeby było zapakowane na przykład po pudełku yy, po ryżu. <laughs> Tu jest rzecz mega tania naprawdę i takie duże te pudełko, więc aż byłam zdziwiona. Ale ja mam tępe noże, bo tak zapakowane. Dobra, więc tak, jest to spakowane. Hmm. Hmm. Mamy tutaj jakąś alala dyktę. Uuu, jak to ładnie spakowane jest. W jakąś wstążeczkę. Mam ostatnio fazę na... E, jaka duża wstążka czerwona. Uuu, na pomarańczowy kolor. I jestem bardzo ciekawa tej rzeczy. Zapłaciłam za nią osiem pięćdziesiąt. Yy, no. Niecałą dychę. I mamy tutaj, miała to być nowa rzecz. Mam nadzieję, że to będzie... No dobra. Pytałam się, czy nie jest to przezroczysty materiał, ale już widzę, że jest taki dość lekki. Mamy tutaj sukienkę taką satynowego materiału z H M u. E, powinna to być chyba M K albo S K. Z takimi... A czekajcie, jak to idzie? To do czego to jest? Dobra, chyba to ma tak wisieć, nie? Z takimi wycięciami. Mm, no trochę inny kolor pomarańczu niż u Was. No dobra, no i ona jest taka medium i ma jeszcze rozporek. Czekajcie. Jeszcze ma rozporek. No, no zupełnie inny kolor tutaj jest. To jest taka żywa pomarańcza, ale nie neonowa. E, naprawdę ładna, miły w dotyku, wygnieciona, no ale to nic sobie wy, wyprasuje, nic się z nią... Nie no, osiem pięćdziesiąt?
Tutaj taka, ja lubię takie, wiecie co, rzeczy mm, takie dziwne, <laughs> trochę powycinane, nie lubię takich pod samą szyję, no nie lubię, to jest nie mój styl, po prostu lubię, jak coś się dzieje, no mam nadzieję, że to nie będzie za bardzo i że mój biust nie będzie tu w tych dziurach, ale ramionczka są do regulacji, powinno tu być e, tak, a tutaj tak, <laughs> nie wiem, zobaczymy, śmieszne. Najwyżej mam taki top, mm, biały i czarny na ramionczka, prosty tu i on jest taki krótki, więc najwyżej jak coś, to sobie y, to włożę pod spód, ale to fajnie też będzie wyglądać, dlatego że tu ma rozporek. Kurde, wiecie co? Przestawię Was i ja to włożę na koszulkę. A co tam, dobra? Zobaczymy. Więc takie sobie zrobimy, mierzymy. No wiecie, nie ma co tutaj też oczekiwać, to było takie ryzyko, bo podobało mi się. A, a czekajcie, przestawię Was. A sprzedawcy na Vinted nie ma co się oszukiwać. Niektórzy jeżeli robią ściemę, piszą na przykład, że coś mega stanie, a przychodzi bardzo porysowane, pozaciągane. Niby ma być nowe z metką, przychodzi bez metki. Skoro nowe, to z metką, co nie? Nie wszyscy, ale no nie ma co się oszukiwać. Dobra. Czekajcie, zaraz to przymierzymy. Ach, kolor mi się strasznie spodobał. No to... <laughs> Wow, wow, wow! Czyżby to były sutki na wierzchu? Nie no, to trzeba jakoś, wiecie, tego dużo jest tych sznurków. Mm. Mm, a one nie idą tu. Okej, już wiem. Aha, no czyli to jest dla mnie za duże. Czyli wiem, dlaczego to sprzedała. Myślałam, że to jest jakieś regulowane. Nie, to jest ewidentnie, ale fajny rozporek, lubię taki. Mm, ewidentnie dla mnie to jest za duże. Nie ma co tutaj ukrywać. Czekajcie. Tu, no zobaczcie, piszę. <laughs> To jest za duże i dlatego. Ale to nic, to mi się podoba. To jak to ma iść? Jak to ma iść? To może idzie, żeby to sobie tu związać, ok? Można, czekajcie, tu dwoma rękoma. Żeby tak, żeby to sobie tu wiążemy, ok? No dobra, no ale to, to jak to ma? To przecież to jest ani ni, ni, ni to, ni to nic, ni to nic, wszystko na wierzchu. Dół jest git, dół jest git, zobaczcie. No, czekajcie. Jest tutaj noga. Titu, titu, na wierzchu, długość też taka. Jest ok, ale... Ale jest tu coś, nie tak, no nie, no dużo nie wydałam. Ale ja, yy, wiecie, tu jest podwójny materiał. Gdyby to po prostu zmniejszyć, bo to jest ewidentnie dla mnie za duże, z tej strony i z tej, żeby to było takie. Poczekajcie. O. To będzie. Czekajcie, linia biustonosza jest tu. Ale gdyby to, chyba żeby to... Czekajcie, zaraz pokombinuję. Dobra. A gdyby to całe zszyć ze sobą, myślę już tak jakby, bo ja to oddam już do krawcowej, ja to o tym wiem. Gdyby ona mi to miała zszyć, Fu, fu, fu. Poczekajcie, bo gdyby to było o takie... Hmm. No wiecie co, no i tak to jest właśnie z Vinted. No fajna, super i w ogóle dopasowana, tralalala, chyba na... No nie na, nie na, nie na mnie. To ewidentnie jest rozmiar, nie wiem jaki, ale no nie mój. Ale ja już tak mam kilka rzeczy do krawcowej. Czekajcie, bo mi się rozładowuje telefon. Więc ja sobie to oddam do krawcowej, tylko jeszcze pomyślę, jakby to zrobić. Na pewno, żeby tu mi zmniejszyła, bo i tak zawsze jak idę do krawcowej, to ja wszystko przymierzam i ona przy mnie przypina. No więc tak, ja to oddam do krawcowej. Mm, tu mi zmniejszy. Bardziej powiem, żeby mi to zszyła, żeby zostawiła ciut tu. O, no dobra. Troszkę wydam więcej niż tu. Tak to właśnie jest z Vinted. A wy jakie mieliście wtopy? Dlatego ja powiem Wam, że jeśli chodzi o Vinted, nie lubię przepłacać. Tak, nie lubię. Jak już coś kupuję, to... No, zdarzyło mi się kilka rzeczy takich kupić droższych, droższych, ale zazwyczaj yy, nie kupuję. Ale fajnie wygląda to tu. Podoba mi się, jak to się już układa. Że to jest nie z boku, tylko tak na udzie. Ja lubię takie rozporki. No, no ale tu coś nie pykło. Hmm, hmm, hmm. Chyba że ktoś lubi... Jak gdyby tu był jakiś sztuczny cyc, taka wiecie, hmm, to to takie wycięcie okej, bo sutek byłby troszkę tu wyżej. <laughs> A nawet jeszcze wyżej może by się pod, podniósł dotąd, jak sztuczny nie, tu by wyszła bułka, tu by bułka była i byłoby git, ale ja nie mam takich bułek. Um. No, więc y, tutaj zahaczymy, tu zahaczymy, nawet o, tyle, żeby było. O, no. I krawcowa mi to naprawi. No serio, ja, ja nie wiem, ale ja jak kupuję coś na Vinted, to się boję, bo sorry, nie wszyscy, ale, ale są tacy sprzedawcy, że po prostu to sprzedają shit, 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 shit. Wiedzą, że to jest w jakimś stanie, jakim jest, albo że coś z tym jest nie tak, a opisie, a ja zawsze pytam dodatkowo, zawsze, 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 to jednak e, po prostu ściemę walą na sto dwa. Jakie wasze najgorsze zakupy z Vinted były? Ja jeszcze nigdy nie natrafiłam, na przykład jak widziałam ostatnio na TikToku, jak dziewczyny pakują jakieś gratisy, super dają, e, nie wiem, pomadka, mm, pomadka, jakaś maseczka, czy jakieś piórka, trelelele, jakieś takie gadżety, yy, naklejeczki. No to ja jeszcze tak nie trafiłam. Gdzie są te dziewczyny? Ciekawa jestem też, czy sprzedają towar taki, wiecie, fajny. Czy to są ich rzeczy, czy po prostu to jest kupione na Szmateksie. Ściema, że nówka sztuka, bo nie ma żadnego zaciągnięcia, ale no nówka sztuka to gdyby była metka moim zdaniem. No więc... No więc to taki oto holem z Vinted, moim obiadem. Znaczy nie, są moje rogaliki, bułeczki i obiad i nuggetsy. Żegnam się z Wami. Hmm, dobrze, że dam osiem pięćdziesiąt, a nie, nie wiem, dwadzieścia osiem pięćdziesiąt plus dostawa, wiadomo. No ale też wiecie, z Vinted to jest też tak, że tam część pieniędzy Wam później zwraca na konto, zwracają. No dobra, no cóż, no także bye bye. Jakie wasze najgorsze zakupy były z Vinted?
Dajcie znać. Wam coś dodam, tylko połknę. Bo wyszłam przed chwilą na tą stronę Vinted, żeby jeszcze raz zobaczyć tą sukienkę, to sorry, pomyliłam się, bo nie dałam osiem pięćdziesiąt, tylko dałam siedem złotych. A tak więc dla mnie jeszcze lepiej, bo mnie jeszcze mniej. No, cud, miód i malina. Dlatego ją kupiłam, ale no nie taka malina jednak. <laughs> Jakby się wydawało, albo jakby się chciało. Że cena pierwotna to sto dwadzieścia dziewięć złotych i została włożona tylko raz, więc to mogło mnie zdziwić. Cena sto dwadzieścia dziewięć złotych. Mm, aż mi się rzęsa odkleiła. sto dwadzieścia dziewięć złotych, tak, i przeceniona na siedem złotych. Tak to czasem bywa z naiwnymi kupującymi. Dobra. Ale ja jeszcze ją naprawię, ja jeszcze ją naprawię. Nie mam maszyny, co prawda, żebym sama to zrobiła, bo myślę, że jakbym miała maszynę i gdybym umiała szyć, to ja bym sobie wszystko poprzerabiała. No, naprawdę. Ale póki co jeszcze nie mam, więc oddam krawcowej, bo pewnie z dwie dychy zapłacę za to. No ale dobra, no to i tak nie sto dwadzieścia dziewięć złotych, nie? Więc tylko dwadzieścia siedem. No dobra, tam dostawa, no to powiedzmy trzydzieści złotych. Zawsze taniej, no ale sorry, po co tak oszukiwać? Nie, no, no come on, no come on. Dobra, pa, pa, pa!